Siemaneczko, siemaneczko, witam was wszystkich, moich widzów. A co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy czwartek i montujemy film pod tytułem Naprawa mojej kamery. Czyli zepsuła się kamera Dzikowi podczas letnich prac, które były wykonywane na ogródku. Nagle wpadła tam między słupek a drugi słupek i niestety ten obiektyw się troszkę zarysował. Zamówiłem u Chińczyka obiektyw, takiego obiektywu tutaj nie było nigdzie w Polsce, musiałem zamówić u Chińczyka i przyszedł z dalekich krajów po długim czasie, ale przyszedł i czas na wymianę tego. Zapraszam was do oglądania tego odcinka. I tu jeszcze jeden jest myk. Ostatnio tam na społecznościowym moim vlogu tutaj z YouTube'a dałem link, że jakby nie pewien gość, pan Witek, który tam naprawia samochody i tam w tej firmie jest dobrym mechanikiem, jest jednym z najlepszych mechaników tutaj, także możecie tam sobie wbijać. Ja zostawię link w opisie do tego zakładu, jak jesteście z terenu tutaj Śląska. I to jest bardzo dobry zakład, renomowany, możecie sobie tam poczytać opinie na ten temat, na ten temat tego całego zakładu. Pan Witek jest dobrym fachowcem, jak i cała tam ta ekipa, także możecie się tam wbijać. Nie jedni tam już robili auta, moi znajomi są zadowoleni, że auto wyczyszczone, posprzątanie, porobione po klimatyzacji, po nabijaniu, nie tak jak gdzieś indziej, zostawiony syf i brud. Także jak jesteście tutaj z okolic, to zapraszam was do wpadania tam. Link będziecie mieć na dole w opisie i na moim społeczności też jest cała tam zrobiona taka notatka, gdzie też ten link się znajduje. Musicie sobie kliknąć na społeczność i tam wyjdziecie i tam właśnie jest ten warsztat. Także bardzo dobry warsztat. Ten warsztat mi pomógł naprawić samochód, który miałem zepsuty. Jakby nie oni, no trochę bym był w plecy i trochę te filmy by się całkiem już opóźniły, bo i tak się już opóźniły. Wszystko się praktycznie opóźnia. Także was serdecznie przepraszam i zapraszam do oglądania. Także link do warsztatu w opisie i na społeczności.
Jedziemy. Co najpierw musimy zrobić? Ja to robię, powiedzmy, może drugi raz. Musimy pierw rozebrać ekranik. Ściągamy, ładnie podważamy, delikatnie podważamy nożem, wyciągamy ekranik, delikatnie są takie tam zaczepy przy tym ekraniku na dole, na płycie głównej. Musimy to delikatnie rozbroić i wyciągnąć. Druga opcja. Musimy odkręcić śruby. Są trzy śruby, co trzymają całą tą płytę. Odkręcamy te śruby tak jak w tym momencie. Także trzecia opcja należy do wykręcenia czterech śrub naokoło obiektywu górnej klapy. Tak, tu widzicie, ściągam tą klapkę i wykręcam cztery śruby.
Po tym całym ściągnięciu musicie wszystko wyciągnąć delikatnie, spokojnie, bez nerwów.
Rozkręcić ten stary obiektyw, tak jak tu widzicie, rozkręcam ten obiektyw, już go rozkręciłem, teraz go montuję z powrotem. Przykręcam, wymierzam się mniej więcej, jaka jest odległość tam śrubokrętem albo jakimś czymś, co macie tam, suwmiarkę albo coś takiego. Najlepiej suwmiarką to zrobić. No i co? Dalej jedziemy z tym. Musimy sobie teraz, jak już przykręciliśmy ten obiektyw, musimy po prostu sobie ustawić ostrość tego. Ostrość kamery, żeby widziała ostrość obiektywu. O, o to chodzi.
Także ustawimy sobie tą ostrość, spokojnie wszystko robimy delikatnie. Możecie tam, gdzie ten obiektyw, jak już ustawicie tę ostrość, pateksem sobie przykleić koło tego gwintu. Możecie sobie przykleić, dać kropelkę pateksu, żeby tam ten gwint wam nie uciekał jak w czasie tam montażu. Także wszystko to skręcamy z powrotem. Tak tutaj widzicie na filmie. Ja wam już dziękuję za oglądanie tego filmu. Taka szybka instrukcja, jak się po prostu naprawia obiektyw w kamerze. Szybka instrukcja. Wiem, że to już jest w internecie i możecie gdzie indziej zobaczyć na kanałach, ale dzikimu, dzikimu się takie coś stało kiedyś na ogródku przy werandzie. Wpadła ta kamera pomiędzy tam dwa profile i się ten obiektyw cały, no znaczy nie cały, ale była rysa na tym obiektywie i musiałem to wymienić. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam na następne odcinki. Następne odcinki, no to będą, miało być Q&A, ale tego Q&A nie będzie teraz w tych odcinkach. Zrobię go tak na początku grudnia, bo to jeszcze nie jest ten moment, żeby było Q&A. Widzę, że tam są pewne odpowiedzi, pytają się mnie ludzie, ale to jeszcze nie jest ten moment, a zrobię go na początku grudnia. Kubki też będą za niedługo, także dziękuję wam wszystkim za subskrypcję, za komentarze. Do następnego, nara wam! Dziki Dzik was pozdrawiam i zostawić łapy, klamory i wszystko, nara. Cześć!
Jeszcze chcioł żech tutaj pozdrowić jednego gościa z tego zakładu ôd mechanikōw. To je Kamil i drugi Witek, kery tyż tam robi i zajmowoł sie mojim drugim autym, kere doprowadziōł do porzōndku. Trzimejcie sie. Także do nastympnego. Wszyskim narka i wbijejcie tam na dole do linku do tego zakładu, jak bydziecie mieć problym z maszynōm. Nara.